arhn dot E U.
Dzień dobry, ja nazywam się Dark Archon, a dzisiaj rozpakujemy sobie edycję kolekcjonerską gry Injustice Gods Among Us, najnowszej produkcji twórców naprawdę dobrego e, rebootu gry Mortal Kombat. Pudełko jest bardzo fajne, bardzo duże przede wszystkim, spodziewałem się czegoś dużo mniejszego. E, tagline gry brzmi What if our greatest heroes became our greatest threat? Jest to taka dystopijna, alternatywna rzeczywistość uniwersum D C, w której bohaterowie troszkę się na nas pogniewali. E, oprócz bohaterów oczywiście znajdziemy też ich głównych e, wrogów, więc na okładce znajdziemy tutaj Cyborga, Wonder Woman, Jokera, e, Flasha i Zieloną Latarnię. Tam wewnątrz bije się ze sobą z jakiegoś powodu Batman i Wonder Woman. E, spodziewałem się czegoś słabszego, szczerze powiedziawszy, e, pamiętając poprzednią kolekcjonerkę tej samej firmy, Netherrealm Studios, gdy wydało Mortal Kombat, e, zaprezentowali taką oto edycję kolekcjonerską Mortala, dużo mniejszą, troszkę tańszą zresztą i z bardzo słabą figurką w środku. Naprawdę niskiej jakości produkt to był. Więc zaskakuje mnie to, że ta na pierwszy rzut oka zapowiada się dużo lepiej. No ale zobaczmy, zajrzyjmy do środka, zobaczymy, czy się nie mylę. Otwiera się to wszystko jak zwykle z góry, mam nadzieję. Nie wiem, czy widać to na kamerze dobrze, ale opakowanie jest strasznie dziwne. Ma na sobie takie różnokolorowe plamy. Nie wiem, czy to jest e, taki celowy zabieg, bo dziwnie to strasznie wygląda. Wygląda, jakby były plamy na pudełku. Mam nadzieję, że tak po prostu ma być. Okej, zacznijmy od tego, co wypadnie nam łatwiej. Gra w edycji kolekcjonerskiej sprzedawana jest w takim oto całkiem ładnym steelbooku. Injustice, Gods Among Us. Mam tutaj herosów. Tutaj mamy mieszankę różnych postaci. Opa. Mhm. Więc mamy grę oraz instrukcję obsługi. Zaraz zerknę, czy są tu jeszcze jakieś kody. Tak, mamy tutaj skiny na bohaterów um, uniwersum New pięćdziesiąt dwa, czyli skiny do istniejących postaci. I to w zasadzie tyle. Jeśli się nie mylę, w pudełku z grą. Ups, następnie komiks Injustice Gods Among Us, który troszeczkę wyjaśnia e, historię przedstawioną w ko- w, w grze. Jest to tylko pierwsza część komiksu. Jeśli się nie mylę, e, jest ich więcej. Tutaj się kończy na takim cliffhangerze. Nie chcę go wam zdradzać, bo to by było niegrzeczne. Nie jestem pewien. Tak, tutaj e, komiks nam mówi, że jest to tylko część pierwsza. I w jaki sposób zdobyć resztę? Szczerze powiedziawszy, nie mam zielonego pojęcia. Nie ma e, reszty w edycji kolekcjonerskiej, więc nas to nie dotyczy. No i wyciągamy teraz element główny. I cholera, całkiem ładna ta figurka. Dobra, tutaj mamy jeszcze taki jakiś mały dynksik. I rzućmy okiem. Jestem pozytywnie zaskoczony. Tu mnie od razu wita, wita taki e, bardzo miły widok od góry. Fajnie się na to patrzy. Trzeba odkręcić a, plastikowe zabezpieczenia. Okej, kurczę, jest bardzo, bardzo dobrze. Nie spodziewałem się, że to będzie naprawdę tak fajnie wykonana figurka. Tutaj mamy e, gumowy, gumową pelerynę Batmana. Wszystko inne jest wykonane z tego typowo figurkowego materiału, którego nigdy nie potrafię nazwać. Mamy tutaj nawet e, bicz dla Wonder Woman, który jej zaraz zaaplikuję. Pewnie jej wskakuje tutaj w rączkę. To są instrukcje, ale instrukcje są dla słabych. Aha, już wiem, co mamy z tym zrobić. Mamy jej włożyć to tutaj w, w dłoń, tak? Gdzie go trzymać w dłoni. To jest igiełka. Mhm. I ten bicz ma tutaj oplątywać rękę Batmana, bo ona go tutaj tak chwyciła. A, Batman, ale oberwiesz. I tak to mniej więcej ma wyglądać. Fajne to to. Bardzo fajne, bardzo plastyczne. To jest na takim druciku wszystko zamontowane. Tutaj lekko kręcę, żeby to... O, bardzo fajnie to wygląda. Świetny pomysł. A Batman nie pozostaje dłużny. Batman tutaj, oż ty cholero, ja ci zaraz pokażę. I trzyma w dłoni swój batarang. W jakiejś tam pozycji. O. Super to wygląda. Bardzo mi się podoba. Świetnie wykonana figurka. Jestem naprawdę pod wrażeniem. Naprawdę bije na głowę kicz poprzedniej edycji kolekcjonerskiej. I nie pozostaje mi nic innego, jak zachęcić was do nabycia tej edycji, pod warunkiem, że jeszcze ją gdzieś znajdziecie. Gra dostępna jest na konsolę PlayStation trzy, Xboxa trzysta sześćdziesiąt, Wii U. Dzisiejsza cena znajdzie się u dołu strony, tak żeby było wygodnie wam e, porównać koszta.
I zapraszam Was dziś wieczorem na dwudziestą drugą na premierowy gameplay z Injustice Gods Among Us. Zagramy sobie w to na live streamie, link znajdziecie w opisie. Kurczę, polecam, naprawdę podoba mi się ta edycja kolekcjonerska, świetna figurka. Mam nadzieję, że gra również mnie nie zawiedzie. Dzięki za uwagę, kochani, zobaczymy się następnym razem. Pozdrawiam, pa!